Geralt z Rivii, mistrz wiedźmiński.
Z tego co pamiętam, miałeś powstrzymać bestię. I co?
Pracuję nad tym. Przesuń się, chcę porozmawiać z księżną.
Wiedźminie! No wreszcie. Odchodziliśmy już od zmysłów. Dopadłeś zabójcę Miltona?
Znalazłem bestię, ale nie mogłem jej zabić.
To my wysyłamy cię za potworem, a ty wracasz z niczym? Bardzo nas zawiodłeś.
To nie takie proste. Bestia to potężny wampir.
<laughs> Wampir? To jest problem dla Wiedźmina? Zabójcy potworów? Przecież każdy wie, co zrobić, żeby usiec wąpierza. Wystarczy zwabić go na światło słoneczne. Albo obwiesić czosnkiem i wbić kołek w serce.
Z wampirami nie walczy się czosnkiem. Słońce i kołki też nie robią im krzywdy. Takie metody działają tylko w legendach.
A szakłak? Babka Ademarta mówiła nam w dzieciństwie, że szakłak odpędza wampiry.
Najskuteczniejszy jest srebrny miecz. Ale to i tak tylko półśrodek, bo wyższego wampira może zabić jedynie inny wampir.
Wymówki. Wasza miłość. Zaraz zbiorę ludzi i załatwimy sprawę. Niech tylko Wiedźmin powie, gdzie jest ten potwór.
Śmiało. Wyślij ich na pewną śmierć.
Dla jednego Wiedźmina to może śmierć, ale dla czterdziestu zbrojnych to będzie tylko kolejna bitwa.
Czterdziestu, pięćdziesięciu, nawet stu. Dla niego to żadna różnica.
Nie widziałeś moich gwardzistów w akcji.
A umieją walczyć z mgłą? Trafią z kuszy w cel szybszy niż wiatr?
Jak to? Co za stworzenie potrafi takie rzeczy?
Takie istoty nazywa się wyższymi wampirami. Każdy z nich jest trochę inny, można powiedzieć wyjątkowy. Niektóre potrafią zmieniać się w ogromne nietoperze, inne rozmawiają ze zwierzętami.
To wciąż tylko bezmózgie bestie.
Mylisz się. Wampirem niższym, takim jak Alp czy Kima, rządzi zwierzęcy instynkt. Rzucają się na wszystko, w czym tylko wyczują krew. Ale wyższe wampiry kierują się rozumem.
Potwór, który kieruje się rozumem? Bardzo ciekawe. Co w takim razie zamierzasz zrobić?
To nie jest po prostu potwór. To potężna istota, która żyje na tym świecie od setek lat.
Pff, bzdura. Skoro rzeczywiście są takie potężne, to czemu jeszcze nas nie podbiły?
One raczej nie mieszają się do naszych spraw i trzymają się na uboczu. Ludzie mało ich obchodzą.
Nie boją się, że pewnego dnia wyrżniemy ich do nogi?
Na taką sugestię większość z nich poczułaby raczej rozbawienie. One są świadome swojej siły.
No to co możemy zrobić? Może masz jakiś plan?
Najlepsze wyjście to spróbować z nimi porozmawiać.
No nie zdzierżę. Jaśnie oświecona wzywa Wiedźmina, żeby zabił potwora. A ten chce z nim rozmawiać.
Wiem, co robię. Jego ukochana została porwana. Jest szantażowany.
Szantażowany? Wyjaśnij nam łaskawie, jak można szantażować wampira.
Wyższe wampiry mają coś wspólnego z ludźmi. Nie kieruje nimi instynkt, lecz emocje. Są nie tylko bardzo inteligentne, ale też potrafią angażować się emocjonalnie, a nawet kochać. Ten zakochał się w ludzkiej kobiecie i zrobi wszystko, żeby nie stała jej się krzywda.
Chyba nie chcesz puścić mordercy Miltona wolno. Albo czekać, aż znowu kogoś zabije. Trzeba go jak najszybciej unieszkodliwić.
Właśnie to jest mój kolejny cel. Zapobiec następnym atakom. Wampir to tylko połowa problemu. Tak naprawdę winni są szantażyści, którzy porwali niewinną dziewczynę, żeby go kontrolować.
Jak chcesz to zrobić?
Po prostu znajdę tego szantażystę i uwolnię ukochaną wampira.
Miałeś z nim skończyć, a nie mu pomagać.
Najważniejsze jest to, żeby nikt więcej nie zginął. A jak dziewczyna będzie bezpieczna, to on straci powód, by dalej zabijać.
Hmm, nie jestem pewna. Ale może faktycznie masz rację. Wiesz coś o tym szantażyście?
Jedyny trop to kilka kartek. To na nich szantażysta wypisywał wampirowi imiona kolejnych ofiar. Na jednej jest ślad po kropli wina. Ale to wciąż słaba poszlaka.
Mój drogi, nawet nie podejrzewasz, jak bardzo się mylisz. Poślijcie po książęcego kipera. Już, już. Wino to w Toussaint rzecz święta. Tutaj nie ma plamek wina. Są plamy po Est Est albo plamy po Ervelus i ewentualnie plamy po Fiorano.
Mm, jej miłość wzywała?
Wiedźminie, pokaż mu kartki. Benoit, jesteś w stanie rozpoznać, jakie wino pozostawiło tę plamkę?
Mhm. Tak. Tak. Raczej zachodni brzeg Sans-Retour. Dojrzewało w beczce z dębu boklerskiego, barwa burgundowa, czysta. Nie może być! Przecież to Sangreal, rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty dziewiąty.
To... to niemożliwe. To wino przygotowuje winnica Castel Ravello, wyłącznie na pałacowy stół. Może Sangreal zostało skradzione? Powinniśmy pojechać do winnicy i to sprawdzić.
Sangreal? Nie słyszałem o takim winie.
Gdyż prawdopodobnie nigdy go nie piłeś. Tak jak mówiłam, ono przysługuje wyłącznie książęcej rodzinie.
Jakoś jednak znalazło się na tych kartkach. Chyba że kiper waszej miłości się pomylił.
W kwestii wina Benoit jest nieomylny. Jeżeli mówi, że to Sangreal, to jest to Sangreal. Musimy jechać do Castel Ravello i sprawdzić, co mogło się stać.
Moment. Wasza miłość chce jechać ze mną? Wykluczone.
Nie myślisz chyba, że będziemy tu bezczynnie siedzieć, kiedy nasze księstwo jest w niebezpieczeństwie?
Wasza miłość to zdecydowanie zbyt niebezpieczne. Niech Wiedźmin jedzie sam.
Cieszę się, że wreszcie w czymś się zgadzacie, ale już postanowiłam. Pojedziemy i będziemy mieć przy sobie najlepszą eskortę. Ciebie i Geralta. Wyruszymy incognito. Nie życzymy sobie, żeby dwór plotkował na ten temat. Na czas misji zwalniam was też z obowiązku przestrzegania dworskiego protokołu. Krótko mówiąc, panowie, od teraz jesteśmy na ty.
Eee, tak jest, wasza miłość. Wiedźminie, jesteś gotowy?
Jestem gotów.
Świetnie. Poczekajcie na mnie chwilę. Założę tylko coś bardziej odpowiedniego i ruszamy.